New Holland T9,700. Oto najważniejsze i zwięzłe informacje o New Holland T9,700. Silnik. Sześciocylindrowy diesel FPT Industrial Cursor, 13 pojemność 12,9 litra, moc nominalna około 645 koni mechanicznych, moc maksymalna z tak zwanymi dodatkowymi boostami liczbą EPM przy obciążeniu. Do około 699 koni mechanicznych, moment obrotowy bardzo wysoki. Silnik daje dużo siły, co przekłada się na dużą skuteczność przy ciężkich pracach. Napęd. 4 koła napędowe, często z konstrukcją przegubową, chassis do dużych obciążeń. Skrzynia, przekładnia Ultra Command, PowerShift, odpowiednia do ciężkich prac rolniczych. Kabina zaprojektowana z myślą o komforcie operatora, dobrze wyposażona, nowoczesna, co przy dużej mocy i długiej pracy jest istotne. Na rynku północnoamerykańskim oferty ciągników T9700 z 23 i 24 roku wskazują ceny rzędu około 2,5 do 3 milionów złotych. John Deere 9620 RX moc silnika 620 koni mechanicznych. Silnik sześciocylindrowy diesel Cummins QSX 15, pojemność około 14,9 litra. Napęd, podwozie, gąsienicowy, crawler, truck, 4 WD, traktor gąsienicowy, co zapewnia lepszą przyczepność i mniejsze ugniatanie gleby na polu. Skrzynia biegów, prędkość, przekładnia E18, PowerShift, 18 biegów do przodu plus 6 wstecz, prędkość drogowa do około 40 km na godzinę. Kabina komfortowa, z zawieszeniem, klimatyzacją i standardowym wyposażeniem roboczym. Odpowiednia do intensywnej pracy długoterminowej, cena nowego wynosi 1 600 000 złotych. Fendt 1167 Vario MT silnik, sześciocylindrowy diesel, pojemność 16,2 litra, moc znamionowa, maksymalna, 673 konie mechaniczne, maksymalny moment obrotowy do około 3100 N przy około 1450 obrotów na minutę. Napęd gąsienicowy, traktor, plus bezstopniowa skrzynia biegów VarioDrive, CVT. Prędkość maksymalna do 40 km na godzinę, zbiornik paliwa około 1320 litrów paliwa, plus około 135 litrów AdBlue, układ hydrauliczny, pompa o zmiennym przepływie, standardowo 220 litrów na minutę, opcjonalnie do 440 litrów na minutę, mocna hydraulika do ciężkich narzędzi. Zalety. Duża moc i moment obrotowy nadaje się do wymagających zadań. Głęboka uprawa, ciężkie agregaty, orki, duże areały.
Gąsienice plus duży kontakt z podłożem, lepsza trakcja, mniejsze ugniatanie gleby, dobra stabilność na polach, także przy dużym obciążeniu. Bezstopniowa przekładnia plus hydraulika plus wysoka moc. Komfort i precyzja przy pracy z ciężkim sprzętem. Duży zbiornik paliwa i AdBlue. Dobra autonomiczność przy długich dniach pracy, mniej tankowań. Cena katalogowa w jednym z ogłoszeń w Niemczech nowy 1167. Vario MT jest wyceniony na 424 900 euro netto, czyli przed VAT, z VAT niemieckim 19%, cena brutto to ok 505 631 euro, przy kursie euro, złotówka, jako ogólna orientacja, to bez dodatkowych kosztów w przybliżeniu około 2 miliony, 2 miliony 200 tysięcy złotych w zależności od kursu. Case IH Quadtrac 715. Kluczowe dane techniczne. Napęd, konstrukcja, tylko w wersji gąsienicowej, track only. Silnik, sześciocylindrowy FPT Cursor, 16 15,9 litra moc znamionowa, ECR 120, 715 koni mechanicznych. Maksymalna moc, z tzw. peak, to 778 koni mechanicznych. Maksymalny moment obrotowy około 3356 Nm przy około 1400 obrotów na minutę. Pojemność paliwa. Zbiorniki typu Saddle Tanks, łącznie 1968 litrów paliwa. Przekładnia automatyczna, PowerShift 16-biegowa, Power Drive. Hydraulika, hydraulika robocza. Układ o wydatku do 428 litrów na minutę. Obsługa wielu obwodów hydraulicznych, mocny podnośnik tylny, udźwig do około 10 tysięcy kg. Przeznaczenie, zalety, co potrafi traktor zaprojektowany dla wielkich gospodarstw lub intensywnych prac rolniczych, orki, ciężkie agregaty, głęboka uprawa, duże areały. Dzięki gąsienicom i dużej mocy, wysoka trakcyjność, minimalne ugniatanie gleby, stabilność na polu, dobra praca w trudnych warunkach. Komfort i nowoczesność. Nowoczesna kabina z systemami komfortu, automatycznymi stopniami wejściowymi, systemami wspomagania, np. automatyczny zawracacz na uwrociach, AccuTurn i technologiami dla rolnictwa precyzyjnego, ISOBUS 100, sterowanie, hydraulika, oświetlenie itp. Duża wydajność i moc pozwalają obsługiwać największe maszyny i agregaty, np. duże siewniki, agregaty do głębokiej uprawy, masywne brony, glebogryzarki itp. Inne wyróżniki. Aktualność Quadtrac 715 zdobył nagrodę Tractor of the Year 2025 High Power dla ciągników większych niż 300 koni mechanicznych.
Ma nowy, wzmocniony układ gąsienicowy, dłuższy tor jezdny, większe koła napędowe, co zwiększa trakcyjność, wydajność przeniesienia mocy i trwałość. Zoptymalizowany pod kątem wydajności, efektywności paliwowej, komfortu operatora i minimalizacji ugniatania gleby. Ważne przy pracy na dużych areałach lub w firmach rolniczych. Cena w polskim ogłoszeniu, listopad 2025, pojawił się nowy Quadtrac 715 za około 3 miliony 444 tysiące złotych. John Deere 9RX 830. Kluczowe dane techniczne. Silnik sześciocylindrowy diesel JD18 o pojemności 18 litrów, moc 830 koni mechanicznych, 610 kW nominalnie, przy maksymalnym obciążeniu do 913 koni mechanicznych, moment obrotowy około 423 Nm przy około 1400 obrotów na minutę. Dużo siły do ciężkich prac. Układ jezdny, napęd, wariant na gąsienicach, ciągnik track, crawler track, co daje bardzo dobrą trakcję i minimalizację nacisku na glebę. Skrzynia biegów, prędkość, przekładnia 23-biegowa E21 Power Shift, 21F, 11R, plus Efficiency Manager, prędkość maksymalna około 40 km na godzinę. Układ hydrauliczny, bardzo wydajny, pompy dają od około 212 litrów na minutę aż do 636 litrów na minutę, w zależności od konfiguracji. To ważne przy obsłudze ciężkich narzędzi i agregatów. Masa własna, około 33 500 kg, to bardzo ciężka konstrukcja, co przekłada się na stabilność i możliwość pracy z wielkimi maszynami. Przeznaczenie, zastosowanie, do czego się nadaje: bardzo dużych gospodarstw lub farm przemysłowych, gdzie są duże areały do uprawy. Prac wymagających dużej siły uciągu, głęboka orka, ciężkie brony, głębosze, agregaty uprawowe lub siewniki o dużym, szerokim rozstawie. Warunków wymagających najlepszej trakcji i minimalnego ugniatania gleby, gąsienice plus duża masa równa się stabilność i efektywność nawet przy dużych obciążeniach. Rolnictwa intensywnego, gdzie liczy się moc, wydajność i szybkość pracy z dużymi maszynami. Na co zwrócić uwagę? Ograniczenia. To olbrzymia, ciężka maszyna, wymaga dużej przestrzeni, odpowiednich maszyn, agregatów i doświadczenia. Koszt zakupu i eksploatacji, paliwo, serwis, części będzie bardzo wysoki. Przy małych polach, małych gospodarstwach to raczej przerost formy nad treścią. 9RX 830 pokazuje swoje możliwości dopiero przy masywnych zadaniach.
Przykładowe ceny John Deere 9RX 830. W jednej ofercie z 2025 roku używany traktor gąsienice, kilkasetek motogodzin, sprzedawano 9RX 830 za 1 505 400 kanadyjskich dolarów, co w tamtym kursie odpowiada około 1 070 000 amerykańskich dolarów. Według doniesień prasowych cena nowego 9RX 830 katalogowo to ponad 1 milion euro. Inne źródło wskazuje, że katalogowa cena w Europie to ponad milion euro za topowy egzemplarz. Big Bad 16V 747. Kluczowe informacje o Big Bad 16V 747. Big Bad 16V 747 powstał w 1977-1978 w fabryce w Havre, Montana, USA, jako unikalny egzemplarz. Wyprodukowano tylko jedną sztukę. Silnik 16-cylindrowy diesel Detroit Diesel 16 FT 92T, pojemność 24,1 litra, 1472 stopy sześcienne. Moc osiągi. Historycznie podawano 960 koni mechanicznych gross, ale według wielu źródeł moc została później podkręcona do około 1472 stóp sześciennych. 1100 km. Masa, rozmiary. Masa własna to około 43 tony, około 95 tysięcy funtów. Przy obciążeniu może dochodzić do około 59 ton, zgodnie z różnymi źródłami. Zbiornik paliwa, wielki, około 1000 galonów, co daje kilkanaście tysięcy litrów paliwa. To maszyna, legenda, bywa określany jako największy ciągnik rolniczy świata. Wikipedia. Historia. Był wykorzystywany do ciężkich prac polowych, uprawy, orki głębokiej, pracy z dużymi agregatami. Potem przez lata stał jako eksponat, a jego nietypowe koła, opony były problematyczne. Wieści rolnicze plus 2. Podsumowanie. Big Bad 16V 747 to raczej ikona niż typowy ciągnik. Ogromny, potężny, z parametrami wręcz ekstremalnymi. Przeznaczony do dużych farm, robót, albo dziś jako obiekt kolekcjonerski, muzealny. Cena, wartość. Przy pierwotnej sprzedaży w 1977 roku cena wynosiła 300 tysięcy dolarów amerykańskich. Ze względu na inflację i unikatowość nie ma realnej oferty katalogowej dla nowego egzemplarza, bo nigdy nie było seryjnej produkcji.
Nie da się więc podać współczesnej ceny nowego. Jako że to jedyny egzemplarz, jego wartość dziś to raczej kwestia kolekcjonerska, historyczna. W starszych publikacjach przyjmowano, że hipotetyczna cena po uwzględnieniu inflacji mogłaby wynosić w przeliczeniu około 1 300 000 dolarów amerykańskich, ale to czysto teoretyczne. Na co zwrócić uwagę? Dlaczego nie ma regularnej ceny? Big Bad 16 FIR 747 to unikalna maszyna. Jedyny egzemplarz, nieprodukowany seryjnie. Nie działa już jak standardowy traktor, był wycofany z regularnego użytku, potem stał jako eksponat. Nawet jeśli wrócił do życia po wymianie opon, koszty utrzymania, eksploatacji, części zamiennych byłyby ekstremalne.